Też taka krótka informacyjka, piękne widoki tutaj i to wszystko jest tak, jak nagrywam, to jest parking. No tutaj proszę, widać auta. Tak patrzę się po numerach rejestracyjnych. Przede wszystkim dużo tutaj miejscowych, ale tak tutaj widzę na przykład z Quebecu przyjechał. To jest 4,5 tysiąca kilometrów. Widzę Amerykanów dużo ze Stanów Wyoming. A tutaj proszę z Quebecu. Oblepił naklejkami. I to jest parking. Tu są, ja nie wiem, setki, może tysiące aut, nie wiem. To przyjechaliśmy tutaj na takie jezioro Minnewanka. To wszystko indiańskie jakieś takie nazwy. Sabina nazwała to jezioro Minewka. <laughs> W każdym razie idziemy tak cały czas i tu na dół też. Po prostu... O, cicho, idzie moje piękno. Myślała, że się zgubiłem. I co, idziemy?
Czy ty masz wodę?
Tak, wszystko mam, widzisz tutaj.
Mapę jeszcze.
No mapę ja mam jedną w kieszeni, a tą, którą chcesz, to tam. Nasze piękno, ale idziemy dalej. I tak jak mówię, to jest na takim wzgórzu. Taka jakby pętla, to jakieś serpantyna, te auta jadą, jadą. Aut jest multum. O, proszę, dobra, dobra. O, proszę, tak jak na dowód. Tutaj ze stanu Waszyngton przyjechał. Tam z Kalifornii widzę, z Florydy, skąd tylko. I już zamykam. Tu jeszcze nagrywam i my idziemy, no chodź. I my idziemy na... O, tak jak myśmy stąd przyjechali. O i tam to się kończy. Dobra, idziemy zobaczyć na te jezioro. Tu są szlaki turystyczne i tak dalej.